Bardzo serdecznie Was witam, wszystkich konsekrowanych i tych, którzy korzystacie z wprowadzeń piątkowych do medytacji. Mamy dzisiaj Ewangelię z Mateusza, rozdział 9, wersety od 14 do 17. O stosowaniu zwyczajów Starego Przymierza do Nowego, że to jest niemożliwe. Po powrocie Jezusa z krainy Gadareńczyków podeszli do Niego uczniowie Jana i zapytali, dlaczego my i faryzeusze dużo pościmy, twoi zaś uczniowie nie poszczą. Jezus im rzekł, czy goście weselni mogą się smucić, dopóki Pan młody jest z nimi? Lecz przyjdzie czas, kiedy zabiorą im Pana młodego, a wtedy będą pościć. Nikt nie przyszywa łaty z surowego sukna do starego ubrania, gdyż łata obrywa ubranie i gorsze staje się przedarcie. Nie wlewają też młodego wina do starych bukłaków, w przeciwnym razie bukłaki pękają, wino wycieka, a bukłaki przepadają. Ale młode wino wlewają do nowych bukłaków, a tak jedno i drugie się zachowuje. W naszej modlitwie chcemy wyobrazić sobie ten fragment. Później zachęcam, żeby wypowiedzieć prośbę bardzo konkretną. I ta prośba niech brzmi, abym w każdej sytuacji był mądry. Abym umiał w każdej sytuacji być mądry. Czy to jesteśmy przy starych bukłakach, czy przy nowych, czy przy starym winie, czy przy młodym. Abyśmy umieli się mądrze, mądrze zachować, abyśmy byli ludźmi Ducha Świętego. Punkt pierwszy. Stare wino, stare bukłaki. Stare wino i stare bukłaki. Otóż to, co jest stare, często lepiej smakuje. Tak jak stare wino. Ma swój konkretny smak i lepiej smakuje. To są nasze zwyczaje, które mamy, sprawdzone, pewne, wychodzone przez pokolenia, przez pokolenia w naszych zgromadzeniach, w naszych rodzinach. I to po prostu smakuje. Działa, może już trochę nie tak bardzo działa, ale jest i daje smak. Możemy tak na to popatrzeć. Dalej możemy zobaczyć, że stare się wyczerpuje, że stare nie jest bez końca. To stare wino po prostu ubywa. Przychodzi moment, że go zaczyna nawet brakować. I już starego się Nie zrobi. Po prostu. Stare ma to do siebie, że się kończy. To jest normalne. Można oszczędzać, można nie korzystać. Wtedy staje się martwe. Ale jeżeli jest używane, to się wyczerpuje. I to jest coś normalnego przy starym winie, które lepiej smakuje. I znowu możemy to odnieść do naszych zwyczajów, do naszych mądrości, do pewnych rzeczy, które zastaliśmy, które trwają długo. Następnie stare jest zakorzenione. Ono już trochę poleżało w tej piwnicy, trochę już okrzepło, jest zakorzenione, a to znaczy, że jakakolwiek wymiana, ruszenie tego nie będzie takie proste. Ma po prostu wbite korzenie, czasami bardzo szeroko, czasami bardzo głęboko, ale te korzenie trzymają. Nawet jak już drzewo schodzi, schodzi, jest go coraz mniej, coraz mniej, to korzenie trzymają. Trzeba mieć dużo siły, żeby się dokopać do korzeni, żeby to zrobić. Czasami łopatą nie wystarczy, potrzebna jest koparka. Kto z Was kiedyś próbował, to dobrze wiecie, ja wielokrotnie mi się zdarzyło, że nie poradziłem sobie z korzeniem. Tylko potrzebna była koparka, żeby go podnieść, żeby go ruszyć. I tak jest też z tym, co jest stare. No i ze starym winem jest też tak, że ono w pewnych momentach nie działa. Nie działa, to znaczy nie ma smaku, dlatego że ten, kto pije wino, stare wino, nie czuje smaku. Nie zna się na smakach. Przychodzi pokolenie, które nie rozumie smaków. Chcielibyśmy nauczyć, ale nie są zainteresowani poznawaniem smaków. Albo nie takich smaków. I nie doceniają starości tego wina, nawet jeśli wezmą to wino i zaczną pić. Po prostu będzie zwyczajne, a czasem nawet powiedzą, że cierpkie albo jeszcze coś. Bo to nie jest ich gust, a gusty się zmieniają. Dobrze o tym wiemy. Wiedzą o tym ci, którzy produkują smaki. Zmieniają się smaki lodów, zmieniają się smaki herbat. Co więcej, w różnych krajach są różne herbaty. Ta sama firma robi smaki do różnych krajów różne, bo w różnych krajach lubią różne smaki. Jak się o tym dowiedziałem kiedyś, to byłem bardzo zdziwiony, ale tak jest. I to doświadczenie jest uczące, że nie wszystko, co nam smakuje, będzie smakować innym. To jest odnośnie modlitwy, zwyczajów modlitewnych, pewnych praktyk modlitewnych. Przychodzi taki moment, przychodzi pokolenie, które ma zupełnie inny smak. To jest punkt pierwszy. Punkt drugi, młode wino i młode bukłaki.
Młode wino ma to do siebie, że żeby nawet troszkę się zestarzało, to trzeba czekać. Ono wymaga cierpliwości. W ogóle, żeby się stało winem, a potem nabrało chociaż rok, dwa, trzy, to jest czekanie. Na to, żeby nabrało paru lat, to jest czekanie. I żeby się troszeczkę zestarzało, to jeszcze jest dłuższe czekanie. Więc z młodym winem, żeby się obsługiwać, to pierwsza rzecz to jest uczyć się czekać. Nie ostro, tylko czekać. Dalej widzimy, że to młode wino zniszczy stare bukłaki, bo młode niszczy stare. To jest proces, który zachodzi, którego nie unikniemy. Czerpie ze starego, uczy się na starym, ale jednocześnie zamienia stare, wymienia stare, niszczy w ten sposób stare. I teraz w dzisiejszych czasach to jeszcze bardziej widzimy. Pan Jezus to pokazuje, ale my to dzisiaj jeszcze bardziej widzimy, kiedy życie zmienia się tak szybko, kiedy technologie, wszystko tak szybko się zmienia i stare jest niszczone przez nowe. Jest wymieniane, nawet nie trzeba niszczyć, tylko zaczynamy korzystać bardziej z nowego, bo stare się już nie przydaje, bo stare już nie smakuje, bo jest za ciężkie. I tak jest z naszym życiem, tak jest ze słownictwem, tak jest z modlitwą, ze sposobem modlitwy. Nie z modlitwą jako modlitwą, tylko z tym, w czym się wyraża modlitwa. Nie do czego prowadzi, bo modlitwa zawsze ma prowadzić do spotkania. Do spotkania przemieniającego pomiędzy Tobą i Panem Jezusem. Ale żeby do tego spotkania doszło, używamy pewnych narzędzi. I te narzędzia rozwijają się. Korzystamy z coraz co bardziej nowych, bo to nam pomaga. Kiedyś było tak, że zachęcano, żeby przed jakąś medytacją się wyciszyć, iść na spacer. Dzisiaj też można powiedzieć, obejrzyj film o Panu Jezusie, bo ci to pomoże w medytacji. Jak obejrzysz konkretny odcinek, to ci będzie łatwiej. Tak jest. I w tym się rozwijamy. No i możemy też zobaczyć, że stare jest niedoceniane przez nowe i nowe niedoceniane przez stare. To też jest dynamika, w której uczestniczymy i być może się na tym jakoś warto zatrzymać, że tak po prostu jest. Trochę nawet jest takie coś, że nawet nie potrzebuje, stare wino nie potrzebuje nowego, a nowe po co mi stare? I takie to się przepycha jedno z drugim. Tak jest w życiu. Tak to wygląda. Tego nie zmienimy. I trzeci punkt to jest moja droga. Moja droga, moja droga wzrostu, moja droga. Każdy z nas ma swój PESEL, mamy swój rocznik.
Tak jak jest stare i młode wino. Teraz nie chodzi o to, żeby powiedzieć, że mój PESEL to jest stary czy młody. To jest twój PESEL. To jest twój też rok wstąpienia do zgromadzenia, twój rok małżeństwa, twój rok rozwijania się od nawrócenia. Każdy z nas ma swój PESEL, swoją drogę i swoje wzrastanie w tym, co jest dla mnie stare, co jest nowe, przez co już przeszedłem, co mi już nie smakuje, co smakowało, co jest dzisiaj inaczej, a kiedyś było inaczej. Dorastamy do pewnych rzeczy, od innych odchodzimy. To jest normalne. Miej swoją drogę. Tam, gdzie korzenie trzeba przeciąć, tam je przetnij, tam, gdzie potrzeba czegoś nowego, a może wrócić do starego, a może gdzieś zadbać o stary, bardzo stary rocznik i o takie spotkanie. Czasami sięgamy do czegoś, co jest biblijne, czasem co średniowieczne, żeby zobaczyć, że rozwijamy się i potrzebujemy różnych rzeczy. Jednocześnie, gdy ktoś jest młody i wchodzi na drogę nawrócenia, to też szanować młodość, która potrzebuje młodych bukłaków, młodych sposobów dochodzenia do Boga, a jednocześnie to wszystko prowadzi do relacji. Więc twoja relacja osobista z Panem Bogiem, jak ona dzisiaj wygląda, jak to dla ciebie jest, jak jest z adoracją, jak jest z ciszą, czy masz czas dla Boga. Czas się akurat nie zmienia. Czas jest. Albo te minuty nasze, sekundy dajemy Bogu, albo nie. I tylko czym go wypełniamy? Czym ten czas wypełniamy? W jaki sposób, tak żeby przybliżać się do Pana Boga. Więc szukaj swojej drogi, na ile to jest możliwe w twoim powołaniu. Szukaj drogi dochodzenia do Pana, bycia przy Bogu. Patrz, co daje ci pokój, co daje radość, co jest trucizną, co nie daje ci pokoju, odrzucaj. Co cię oddala, widzisz, od Boga, od jedności z Bogiem. Te myśli, te słowa, te osoby. Czasem niby pobożne informacje, bo naplotkuje ktoś na tamtą siostrę albo na tę siostrę i chłoniesz to, ale widzisz, że to jest trucizna, oddaliło cię od Boga, jesteś smutna z tego powodu. To nie są rzeczy, które karmią wtedy i odrzuć je. A innym razem czegoś trzeba wysłuchać, żeby móc się zdystansować, albo jest różnie. Ale patrz, co jest dla ciebie pokarmem, co cię karmi, co cię przybliża do Pana, że jesteś z Nim bardziej jedno. Na koniec porozmawiajmy jak przyjaciel z przyjacielem, żeby szukać w tej modlitwie, jeszcze tak na koniec o tym pogadać, jak to z Jezusem jest, że moja droga, to jest, Panie, nasza droga, Twoja i moja, którą idziemy razem. Porozmawiaj o tym i zakończ modlitwą Ojcze Nasz. Życzę Wam pięknych wakacji. Wakacje też dbajmy o to, żeby była modlitwa, żebyśmy mieli nasze spotkania z Jezusem. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia.